Właśnie. Ja tutaj e, nie będę robił łuczników, ale można i wtedy można ich wprowadzać do wież tych strzelniczych. One mają wtedy e, większy damage i chyba nawet e, mają większy zasięg, chociaż tego nie potwierdziłem, ale tak mi się wydaje, tak na oko. O, nie zburzyli tego? Tak, zaaferowano to. Co się działo tam na górze, zapomniałem. O, są skarby. Ile? dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dwa i... i exp chyba. No dobra. Trochę głupio zrobiłem, bo jak ja robię tylko e, jeźdźców i uruków berserkerów, to po jaką cholerę ja zrobiłem zbrojownię?
One of those crazies has just been spawned.
Dobra, tam już będę gromadził swoją armię powoli. Nie no, powoli, no całkiem sporo już jest. Yy, o, zrobię tak, że ulepszę zbrojownię i wtedy zrobię łuczników.
We've spotted the enemy.
I wtedy oni będą. Dobra. Tutaj ta armia już taka malutka. Okej. Pięć tam berserkerzy przystąpili do ataku. Okej. Tak, na razie y, będziemy tak powoli posuwać się w stronę bazy przeciwnika. Ale tymczasem tutaj dokonam paru ulepszeń. No dobra, to znowu uruków robimy, tak? Mhm.
I know, I know.
Dobra. Co tutaj? Wieża i tam wszystko na południu stoi, wszystko jest spoko. Tam jest tak zamurowane, że omg. Walnę sobie tutaj jeszcze tą jamę, wa- może nie wiem, jak to się nazywa.
Make yourself useful. One of those crazies has just... Let's take 'em for a run.
No, w każdym razie tą jamę stawiam.
Forge blades are ready.
Z tymi tymi psami. Będą ich gryźć. W razie jakbym musiał uciekać, to ich trochę zajmą. No ale podejrzewam, że nie będę musiał. To jest takie bardziej profilaktyczne. Dobra. Teraz w końcu zrobimy tych łuczników, czy kuszników. Łuczników, kuszników, jeden jest.
One of those crazies has just been
Ech, dwa oddziały. I oczywiście znowu berserkerów, tak. Tam już ustawię punkt zbiorny, żeby wszyscy tam biegli automatycznie. Bo już tutaj e, chyba nie będziemy się cofać. Aha. Wojsko stało i nie mogą zrobić tego. Dobra. <clears throat> Okej, to za chwilę przystępujemy do ataku, tak? Dobra, tylko muszą ci kusznicy przyjść i już będzie w porządku.
Uruks are ready with their crossbows.
No właśnie. Jakby ktoś nie wiedział, Ale podejrzewam, że każdy wie. Ale mówię tak profilaktycznie też. To te piece zwiększają e, limit dowodzenia, tak? Obok surowców, po prawej stronie, surowcy, e, mamy limit dowodzenia. Ja mam aktualnie sześćset. E, każda jednostka, tak, zżera limit dowodzenia, żeby nie było tak, że mamy gigantyczną armię i nie poświęcamy na nią nic oprócz tego, na co musimy wydać kasę, żeby ją wybudować. Dobra.
We have reached our command limit.
E, I piece się bardzo opłacają w tej e, wczesnej fazie gry.
The heavy armor is ready.
Dostarczają bardzo dużo surowcy. Ja e, na przykład grałem z takimi ludźmi, którzy e, na początku budowali tą e, podstawową jamę, tak, gdzie buduje się jednostki i potem cały czas tylko jednostki bez piecy.
Make yourself useful.
No, według mnie ta taktyka jest do dupy. No bo tak to nie masz surowcy, nie masz kasy, nie masz wojsk. W każdym razie budowa piecy jest według mnie dużo lepsza. No dobra, tutaj jakaś taka mała zabawa. Moja piękna armia zniszczy, zniszczy ich. Wypuszczę tego wagra. O, i są łucznicy. Dobra, jedziemy. A, i takie coś. Yy, gdy atakujemy miasto przeciwnika, to najlepiej jest chyba wybrać yy, postawę agresywną. Przynajmniej ja tak zawsze robię, bo agresywna, czyli że mamy zmniejszony pancerz, ale za to zwiększone obrażenia. Robię tak dlatego, że e, z dwóch czynników. Po pierwsze, szybko wybijam e, jakąkolwiek armię przeciwnika, która tam jest i zajmuję się budynkami, a po drugie, e, szybko niszczę budynki i wtedy ewentualne wieżyczki czy e, forteca nie zadają mi takiej dużej ilości szkód e, swoimi strzałami. E, bo ten pancerz e, może i się zmniejsza, ale strzały zabierają może trochę więcej, ale szybciej zdążymy zniszczyć budynek, niż on, na on nam zada obrażenia. To jeszcze zbuduję trochę łuków. W razie co? Główna forteca zniszczona, no to już praktycznie jest koniec. Tutaj jakieś niedobitki armii. Co to w ogóle jest? Myślałem, że będzie dużo tych. No dobra, jest pierścień, to wyślę jeden e, oddział. Nie wiem, dodatkowe punkty w statystykach. A właśnie, gobliny są tak o tyle wkurzające, że e, zniszczymy im budynek, prawda? To powstaną z niego gruzy. I oni z tych gruzów mogą jeszcze odbudować ten budynek. Cholernie wkurzające. Żadna jedna, żadna chyba inna rasa nie ma czegoś takiego. Ach, czasami się zapomina, niszczy się tu budynek, patrzy się gruzy. Za trzy minuty patrzy się, budynek znowu stoi. Wkurzające jak nie wiem. Dobra, coś tu jeszcze do zniszczenia jest? Jest, jeszcze tam dwa budynki. Czy tam jeden, dwa.
There's the enemy.
Dobra, niszczymy. No, nawet trzy. Nie, tutaj. Czy tu nie ma.
Właściwie <clears throat> to był chyba dobry wybór, żeby zaatakować ich z, o, z północy niż z południa. Na północy niczego nie mieli i wtedy musiałbym się dłużej przedzierać, a tak to mogę zniszczyć więcej budynków w szybszym czasie, po prostu o czas chodziło. O, wygrałem. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do subskrypcji i na następne. Cześć!